Pero dame la mano. O deja el paraguas o me da la mano. No, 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 el paraguas. Pero dame la mano.
Witajcie kochani! U nas dzisiaj troszkę popadało, więc za chwilę uciekamy z dziewczynami na spacer. Dziewczyny sobie troszkę poskaczą po kałużach. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś fajne kałuże, ponieważ tutaj zazwyczaj jest tak, że jak pada deszcz, to po godzinie już nie ma śladu po deszczu. No ale zobaczymy, może coś fajnego się znajdzie, a jak nie, to sobie zrobimy miły spacer. Ale jeszcze zanim pójdziemy, to chciałabym Wam tak króciutko opowiedzieć, jak wygląda obecna sytuacja w Hiszpanii, ponieważ kilka osób się mnie pytało na Instagramie, czy są pootwierane hotele, restauracje czy sklepy. Mianowicie od dnia jedenastego maja większa część Hiszpanii weszła w fazę pierwszą odmrażania gospodarki. Mówię, że większa część, ponieważ nadal wiele prowincji, takich jak na przykład nasza prowincja Granada czy prowincja Malaga, tutaj znajdująca się obok, pozostają w strefie zero. Wiąże się to z tym, że w prowincjach tych nie ma wystarczającej liczby łóżek ani sprzętu medycznego na wypadek, gdyby nastąpił nawrót pandemii. W prowincjach, które przeszły do fazy pierwszej od dnia jedenastego maja, zostały otwarte sklepy, które są wielkości poniżej czterystu metrów kwadratowych, zostały pootwierane restauracje i bary oraz hotele. Jeżeli chodzi o hotele, to nadal pozamykane zostają te takie części wspólne dla wszystkich klientów hotelu, czyli bary, czy restauracje, czy stołówki w hotelach. Natomiast jeżeli chodzi o bary i restauracje, to mogą być one otwarte, ale stoliki mogą być wystawione tylko na tarasie i można przyjmować tylko pięćdziesiąt procent klientów. I muszę Wam powiedzieć, że wcale nie jest to łatwe, ponieważ w samej Sewilli tego samego dnia, kiedy otwarto bary i restauracje, wiele z nich musiano w, w tym samym momencie zamknąć, ponieważ ludzie ruszyli szturmem na bary. Bary były przepełnione, nie to, że było pięćdziesiąt procent gości, a było dwieście procent gości. Ludzie są tak spragnieni tego chodzenia po barach, że po prostu właściciele nie nadążali wypraszać ludzi i policja była zmuszona pozamykać te bary. To, co jest chyba najbardziej istotne, to to, że dopuszcza się udział rodziny w pogrzebach. W pogrzebie może brać udział do piętnastu osób. Co więcej, w prowincjach, które znajdują się w fazie pierwszej, zezwala się na spotkania z przyjaciółmi bądź z rodziną, ale tylko do dziesięciu osób i można zarówno się spotykać w domach, jak i na świeżym powietrzu. Ponadto dopuszczalne jest podróżowanie w ramach danej prowincji. Można się przemieszczać dwadzieścia, trzydzieści, sto kilometrów, ale tylko w ramach danej prowincji. Oznacza to, że osoby, które mają na przykład mieszkanie w innym mieście czy miasteczku, mogą bez, bez żadnego problemu sobie do niego pojechać.
Dopuszczone zostały także treningi piłkarskie, co jest bardzo ważne dla Hiszpanów, ponieważ znowu będzie liga w telewizji, a Hiszpanie bez futbolu to jak bez ręki. I ta faza pierwsza ma potrwać około dwóch tygodni. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to nastąpi przejście do drugiej fazy. Takimi dwoma podstawowymi warunkami, które muszą być spełnione, aby nastąpiło to przejście, to po pierwsze oczywiście to, że, że nie wzrośnie drastycznie liczba znowu zakażonych osób i po drugie, że szpitale będą dysponowały personelem i sprzętem na wypadek, gdyby nastąpił nawrót pandemii. Taką ważną informacją jeszcze jest to, że od dnia piętnastego maja wszystkie osoby, które będą przyjeżdżały z zagranicy, zostaną poddane obowiązkowej kwarantannie czternastodniowej. Takie osoby będą musiały przebywać cały czas w swoim domu, jedynie mogą wychodzić do sklepu po zakupy spożywcze bądź do apteki i zawsze muszą mieć założoną maseczkę. Ja już uciekam z dziewczynami na spacer, odezwę się do Was później.
Łapy.
Co to jest, szyszka?
Siska, mama hulaj dia.
No, wiewióreczka ci zostawiła, tak?
Si mama kuchila.
Super. Daj. Parasolki. Gotowe, będzie padał deszcz. Raz, dwa i trzy. Pada deszcz, chowajcie się. Raz, dwa i trzy. Uwaga. Uuu. Elena, masz mokre spodenki?
Tak.
Idziemy się przebrać, co?
Tak.
Javier szykuje się na zakupy. Mario papi. Jak możecie zobaczyć, my nadal bardzo skrupulatnie przestrzegamy wszystkich środków ostrożności, jak chodzimy do sklepu. Zawsze mamy maseczkę, rękawiczki i żel do dezynfekcji. Ale muszę Wam powiedzieć, że wiele osób już y, tak bardzo na luzie podchodzi do tych zakupów, y, ponieważ jak ostatnio byłam w sklepie, to widziałam wiele kobiet z dziećmi. Y, dzieci biegały sobie po supermarkecie bez rękawiczek, bez maseczek, wszystkiego dotykały.
Ja bym się bała zabrać moje dziewczyny do sklepu w obecnej sytuacji, chociaż muszę Wam powiedzieć, że też już robię te zakupy tak troszkę bardziej zrelaksowana, bo na początku jak wchodziłam do supermarketu, to od razu brałam wszystko, co mi potrzeba i starałam się jak najszybciej wyjść, a teraz sobie nawet czasem pochodzę, pooglądam, także ten strach już jest troszkę mniejszy. Dajcie. Zobaczcie, co znaleźliśmy u nas w salonie.
No, no tiene que levantar. Mami, que se va a escapar. Mami, mira, tiene... Mami, ya está. Mami.
Dobra, idziemy ją wypuścić na górę. Chodź. Uciekaj, mała. Uciekaj, malucha. Nie uciekaj.
Está respirando el aire.
Lucja, w co się bawicie z papą?
Bawimy się, że my położymy się tu i zaciągnie nas i to jest jak pociąg.
No, ya ni más ya papi está cansado.
Co to jest?
To jest Elenki maskotka.
Piesek astronauta. Elena, pokaż pieska astronautę. Elena. Super.
Elena
Sí.
Pokaż, pokaż. Super piesek astronauta.
Ya. Chuchu.
Ah, eso es super cool.
Pasajeros al tren. Una, dos y tres.
Ahí está más calentón.
Cuidado la cabeza.
La cabecita.
Wow. A ver, así. Chuchu, venga. Cuidado que te caes para atrás, Lucía. Ahí, a tu casa.
I ja wykorzystam to, że dziewczyny się tam tak ładnie bawią z Javierem i usiądę sobie troszkę przed komputerem, ponieważ chciałabym zamówić prezenty dla Eleny na urodziny. Elenka ma urodziny siódmego lipca i nie wiadomo, jak to będzie z tymi sklepami fizycznymi, czy będą otwarte, czy też nie, więc wolę nie ryzykować i zamówić sobie wszystko na Amazonie. Wszystko to, co zamówiłam na tej stronie dla Lucii na urodziny, przyszło mi w ciągu dwóch tygodni, mimo panującej pandemii, więc jestem pewna, że tym razem też tak będzie. To, co Elena sobie zamówiła na urodziny, to jest ciężarówka. Muszę Wam powiedzieć, że od kiedy byliśmy u mojego przyjaciela w domu, Rafała, i Elena zobaczyła, jakie piękne ciężarówki ma jego synek Hubert, ma jakąś obsesję na punkcie tych ciężarówek. Cały czas mówi, żeby chciała mieć ciężarówkę. Dlatego myślę, że urodziny to jest dobra okazja, żeby jej kupić taki samochodzik. I drugą taką rzeczą, którą bym chciała kupić dla Elenki, głównie po to, żeby bawiła się z Lucią, to piasek kinetyczny. Dziewczyny mają piasek kinetyczny, który Javier im przywiózł aż sześć lat temu z Japonii. I muszę Wam powiedzieć, że ten piasek kinetyczny jest jak nowy, bez problemu się lepi, można z nim robić to samo, co na samym początku. Z tym, że duża część tego piasku nam się już zgubiła, ponieważ jak wiadomo, piasek kinetyczny jak spadnie na podłogę i się coś do niego przyczepi, to już niestety trzeba go wyrzucić. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć wszystko to, czego potrzebuję, a ja już będę się z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, to zapraszam do subskrybowania i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!